Gorącymi brawami pensjonariusze Domu Pomocy Społecznej w Mnichowie przywitali świętokrzyską drużynę Andrzeja Piasecznego, która okazała się bezkonkurencyjna w telewizyjnym show Bitwa na Głosy. Zgodnie z obietnicą zwycięzcy programu przywieźli podopiecznym Domu Pomocy Społecznej swoją nagrodę, czyli czek na sto tysięcy złotych.
Przyjechaliśmy do Was z pozdrowieniami od Bitwy na Głosy. Myślę, że, myślę, że coś słyszeliście na temat tego programu, naszego udziału w nim i... I was chyba też chyba. No i tak wygląda ten program, a tak wygląda wymierna strona tego programu, czyli pieniążki, które wygraliśmy. Wiemy, że, że to nie jest jakaś astronomiczna kwota i że w to mm, w różne gry liczbowe wygrywa się czasem więcej, ale nam się udało tylko tyle i aż tyle. Miejmy nadzieję, że to będzie początek dobrej passy dla, dla was właśnie. I dlatego dla, na ręce pana dyrektora przekazujemy tę planszę.
Razem za mną. To co, teraz my coś przekażemy. Tak. Ogromne dzięki dla każdego z uczestników i dla e, przywódcy tej bitwy. Przywódcy. E, oddaję głos moim podopiecznym, oni lepiej to wyrażą niż ja.
Szanowny panie Andrzeju, gratuluję panu za takie wspaniałe serce, za taką cierpliwość, że pan się postarał tak dla nas wygrać i bardzo panu dziękuję, że pan bardzo jeszcze długo mógł w tej telewizji pracować dla tej młodzieży.
Wielkie dzięki. Dziękuję bardzo. Miejsc, które wymagają tej pomocy, jest bardzo dużo. Postanowiliśmy wybrać to, dlatego że, że to miejsce jest wyjątkowo e, Zapomniane chyba, a przecież tak naprawdę pod naszym nosem jest tutaj ponad dwieście pensjonariuszek, bo jest to miejsce pobytu stałego niektórych z nich i um, potrzeby są ogromne. Chcielibyśmy, żeby te pieniążki w jakiś taki wymierny sposób wsparły e, Dom Opieki, Opieki Społecznej w Mnichowie, ale żeby też zostały na mm, jakimś trwałym śladem.
Rozważaliśmy różne, e, różne ewentualności, ale gdzieś w głowach po rozmowach z pracownikami utrwalił się rehabilitacyjny plac zabaw, miejsce rekreacyjne dla naszych podopiecznych, takie, takie którego nie mamy, żeby, żeby były sprzęty, które pomagają w rehabilitacji ruchowej, ale, ale nie tylko ruchowej rehabilitacji, bo rehabilitacja to szerokie, szerokie pojęcie, żeby mogli się spotkać przy grillu, żeby mieli, nie wiem, jakąś altanę, żebyśmy, no żeby to było takie miejsce, które żyje, takie miejsce dla nich.
E, Ja chciałam powiedzieć, że ogromnie się cieszymy, że mogliśmy dzisiaj tutaj e, się znaleźć, że mogliśmy się spotkać jeszcze raz z tymi ludźmi, bo naprawdę dla nas to ogromna radość widzieć szczęście na ich twarzach, e, które dała im nasza wygrana. Wiadomo, my też się ogromnie cieszymy.
To jest aniołek podarowany przez podopiecznych tego Domu Pomocy Społecznej. I to jest aniołek chyba na szczęście, tak mi się wydaje. Nie mieliśmy tego aniołka przez cały program, mieliśmy inny, taki drewniany, bardzo ładny, niebieski, który przyniósł nam szczęście i mam takie wrażenie, że oni wkładają tyle serca w tą pracę i w te właśnie ozdóbki, że to musi przynosić szczęście, po prostu nie ma innej rady.
Wielkie dzięki, niech te aniołki przynoszą szczęście i wam, i nam, i wszystkim, którzy byli z nami przez cały czas tego programu.
Lekki nie jest.